Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Guzikowych Pomysłów. Mam mnóstwo guzików, ale nie robiłam tych odcinków tak dawno, że nie pamiętam ostatniego, co zrobiłam. Ale już wróciły do mojej serii YouTube'owej i do mojego kanału. W sensie, że ja robię kolejny odcinek. Chyba to prawie rok temu, nie pamiętam kiedy ostatni odcinek, czyli czwarty odcinek był zrobiony, ale pamiętam, bo to jest piąty odcinek. Dobra, dzisiaj użyjemy tego ogona syrenki i tego guzika, żeby zrobić zwierzątko dla lalek. Zamieniamy to w zwierzątko, co jest na ziemi. To nie będzie nic rybnego za bardzo. Czyli obcięłam ten kawałek i teraz będę przyklejać kawałki w coś innego. O tak, i teraz to będzie nałożone po to, żeby zamienić ten kawałek w nogę. I użyjemy guzika jako głowę tego stworzenia. Jeszcze myślę, co to jest. Ale dajmy buzię czy coś. I zakładamy to do ciała. Ma dziurki w oczach, ale zrobię oczy. I diamenciki, żeby zrobić z tego oczy. Oczy też będą niebieskie, czyli coś takiego.
Zastanawiam, w co to zamienić, bo troszkę jest nie wiadomo czym. Ale na razie niech to wyschnie. Szukałam zdjęć niebieskich gadów i zróbmy niebieską jaszczurkę, bo tak troszkę wygląda, tylko trzeba troszkę pododawać, żeby to wyglądało tak jak jaszczurka. To będzie jaszczurka niebieska, bo ma łuski, to dlatego myślałam, że to będzie pasować. Coś, co jest z łuskami, coś, co jest lądowe i niebieskie w kolorze. Czyli zdecydowałam zrobić dla moich lalek niebieską jaszczurkę jako zwierzątko domowe, jakieś lalki. I jaszczurki potrafią troszkę jak smoki wyglądać, ale z tym zrobię dość przyjazną jaszczurkę, co troszkę jak przyjazny niebieski smok wygląda, bo troszkę wygląda jak smok, ale niech to wyschnie. I po tym jak wyschło, domalowałam niebieski, świecący się w ciemności klej i niech to wyschnie. Ale zanim wyschło, to ja po całej jaszczurce posypałam brokatem. Wyschło, teraz czas wyciąć to z papieru. I gotowa jaszczurka. I wszyscy, co myślicie o niebieskiej jaszczurce, proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa!